Cześć, witam serdecznie na kanale RetroGraniePolska poświęconym klasycznym grom z przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Dalej kontynuujemy przechodzenie Tomb Raidera jeden, gdzie przeniesiemy się do kolejnej lokacji, jakim będzie tym razem Egipt, moi drodzy, a konkretnie poziom Miasto Khamoon. Najpierw czytajmy sobie e, ostatni poziom w Grecji, który ostatnio przeszliśmy, ten sobie pomijemy cutscenkę i przejdziemy sobie do właściwej. Jak widzieliśmy w tej wizji, e, ostatni fragment Skionu znajduje się właśnie w Egipcie. Egipcie, który jest bardzo ładny, jedna z chyba z najładniejszych lokacji w całym Tomb Raiderze jeden, jedna też z moich ulubionych. I naszym celem będzie po prostu znalezienie tego mm, ostatniej części artefaktu, która jest gdzieś ukryta w tej przerażającej wizji, co miała Lara, jak połączyła dwie, dwa Skiony. A samo miasto Khamoon jest naprawdę przyjemnym, bardzo um, takim luźnym poziomem, jednym z moich ulubionych i ma niesamowity klimat. Ja bardzo lubię klimat w Egiptu z T R jeden, chociaż w Tomb Raider cztery The Last Revelation to wygląda o wiele lepiej, bo tam zrobili to znacznie, znacznie lepiej, ale do czwórki to kiedyś tam dojdziemy. Najpierw będziemy musieli tutaj pewne zagadki rozwiązać, czyli ym, poprzesuwać bloki w odpowiedniej kolejności. Najpierw usuniemy tak, później zrobimy właśnie taką kładkę, żebyśmy mogli na drugą stronę przesunąć ten oto blok. A następnie poprzesuwamy sobie jeszcze parę razy. Ok, zróbmy to tak szybko. Ten wsuniemy sobie jeszcze bardziej, żeby nam nie przeszkadzał. I tutaj jeszcze będziemy musieli ten wysunąć. Dzięki temu będziemy mogli sprawdzić, czy coś głębiej jeszcze się znajduje. Więc Lara ciągnij do tyłu. Wiem, że to jest trochę czasochłonne, ale spokojnie, mamy czas. No i proszę, spójrzcie, co mamy. Apteczka plus amunicja do magnumów. Magnumy, które nam się przydadzą. Tutaj też e, poznamy e, nowych przeciwników, z którymi jeszcze nie mieliśmy okazji walczyć. Więc wskoczmy sobie tutaj.
Pierwszy będzie lada moment. Dobra, nasza pani archeolog niech się wspina. Może tu znajdziemy jakieś cuda starożytności. Tutaj właśnie... Nie to chciałem. Tutaj znajdziemy właśnie pierwszego przeciwnika, czyli Czarną Panterę. To jest przeciwnik, który jest trochę porównywalny do lwa, tylko że jest bardziej wytrzymały. Okej, załatwiona, załatwiona. No to możemy ruszać dalej. Można bez problemu sobie z, z góry zdjąć, nie narażając się, a postanowiłem, że zrobię to zwykłymi pistoletami, żeby nie marnować też amunicji. Pozbierajmy sobie tutaj wszystkie fanty, które mm, są. My tu za chwilę będziemy mieli jeszcze jednego mm, przeciwnika i jedną wielką salę, gdzie mamy, zobaczcie, <laughs> Sfinksa nawet, tak. Sfinks, który jest ukryty w środku. Wyciągnijmy sobie tym razem pistolety Magnum, bo tutaj będzie nowy przeciwnik i to jest dość groźny przeciwnik, więc dlatego polecam z góry, czyli mumia, która wybucha, jeśli zostanie pokonana. Proszę bardzo, tam w odległości się właśnie rozpadła na kawałeczki. A my zrobimy sobie coś takiego. Czyli skoczymy sobie tutaj. Następnie przeskoczymy sobie tutaj, bo musimy się dostać na górę tego obeliska. Ale spójrzcie sami, jak to wygląda. Naprawdę bardzo ładna lokacja. Bardzo mi się podoba. Jedna z moich ulubionych w Tomb Raider jeden. Ok, teraz się ustawmy tutaj. Złapiemy się tu. No i na górze mamy też troszeczkę rzeczy do zebrania, amunicja. I teraz sprawdźmy troszkę tutaj. I możemy skoczyć do wody. A co w wodzie mamy jeszcze więcej fantów do zebrania. Sam poziom też nie jest jakoś specjalnie długi, więc myślę, że szybko się z nim uporamy. Nie jest też trudny. Jeden z prostszych w porównaniu do poprzedniego, czyli grobowiec Tihocana. Okay, może troszkę jeszcze płynę sobie może w tym miejscu, żeby później nie skakać. Tutaj jeszcze te, do tego obeliska się wrócimy, ale co ciekawe nie w tym poziomie. Zobaczycie zresztą później sami. Yy, ok. Musimy teraz wejść tutaj na górę. Na tego Sfinksa, który ma taki trochę dziwny nos i dziwną twarz, no ale wiadomo, w dziewięćdziesiątym szóstym roku to tak się robiło wtedy gry. I tak, tutaj, za tą głową, znajdziemy ukryte pomieszczenie, które nie jest sekretem. Mamy tu między innymi amunicję do shotguna oraz szafirowy klucz, który nam się później może też przydać. Ok, zeskoczmy sobie tutaj. Ok, Lara, jeszcze troszkę. No i teraz sobie trochę pobiegamy. Wyciągnijmy ten blok, bo tutaj powinno być kolejne przejście dalej.
Wskakujemy. No i użyjemy e, tego klucza, który zdobyliśmy właśnie, czyli szafirowego. I, i sprawdźmy, co tu mamy. Oprócz hieroglifów, czyli pisma egipskiego, mamy tutaj bardzo ciekawy korytarz, długi. Tutaj mamy kolejne posągi, pewnie faraonów, czyli władców Egiptu. Ogólnie kiedyś się interesowałem starożytnym Egiptem. Bardzo ciekawa jest właśnie historia. Kiedyś sam chciałbym pojechać do Egiptu, żeby zobaczyć, jak to jest. I tak, zajmiemy się tutaj tym niemilcem, żeby nie uciekł. Raz, dwa i po nim. Hop i hop. Okay, tutaj chyba jeszcze powinien być jeden. Okay, gdzie ty jesteś? Proszę bardzo. <laughs> Nie spodziewał się tego, że tutaj jeszcze jakaś kolejna pantera mi wyjdzie czarna, która będzie szarżować na mnie, ale z Larą Croft się nie zadziera. Ok, teraz wchodzimy do kolejnego wielkiego pomieszczenia, tylko wezmę sobie może coś klasycznego, żeby pozbyć się tutaj gadziny okropnej, czyli aligatora. A skoro mamy go z głowy, to teraz idziemy sobie, weźmiemy tę tą apteczkę. <laughs> Ciekawe, że w tak długim korytarzu ktoś się umieścił. Może jakiś zaginiony podróżnik zostawił. Nie wiadomo, który przepadł w czasach starożytnych. Podróżował sobie i gdzieś zniknął. Pewnie jego kości tylko gdzieś zostały. Teraz sobie zrobimy taki triczek. Proszę bardzo. I co się dzieje? Odpaliliśmy pułapkę, która nie jest wcale straszna. Teraz sobie pójdziemy tutaj, bo tu znajdziemy e, pierwszy sekret, który jest e, ukryty właśnie e, w tym oto miejscu. Czyli trochę medykamentów, trochę amunicji. I teraz możemy sobie trochę poskakać do wody i popływać. Tak, więcej pływania będzie. Sam poziom do przejścia bez obrażeń nie będzie jakoś specjalnie trudny. Może jeden taki fragment będzie troszeczkę trudniejszy, ale on nie jest jakoś bardzo trudny. I tak, teraz wpływamy do kolejnego pomieszczenia tutaj. Przygotujmy sobie może pistolety Magnum. Bo tutaj ktoś jeszcze chyba jest. Gdzie ty się podziewasz? Tutaj widziałem gdzieś krokodyla, tylko na razie go nie widzę.
Okej, teraz cię widzę. Chodź, pokaż się. Mam cię, już po tobie. Nie ukryjesz się przede mną. Okej, skoro gadzinę mamy z głowy, to teraz troszeczkę luźniejszy fragment i porozwiązujemy sobie kilka zagadek. Nie dość, że klimatyczna muzyka, to jeszcze tutaj bardzo, bardzo ciekawa sala, gdzie musimy właśnie poprzesuwać bloki, rozwiązać parę zagadek. Jeszcze pewnie kilka dźwigni będziemy musieli poprzesuwać. Ale sam poziom myślę, że tak w około dwadzieścia minut sobie uporamy się z nim. Jeden też z moich ulubionych. Naprawdę uwielbiam miasto Khamoon. Jak dla mnie chyba najlepszy poziom w grze. Nie wiem jak dla was, czy wy lubicie też ten poziom, czy jednak inny jest, e, waszym ulubionym. Podzielcie się w komentarzach. Ja chętnie później poczytam pod filmem. Ok, teraz wtrapmy się tu. Ok, przesuńmy dźwignię. Co to za w-, złowrogi dźwięk był? Bo ja nie mam pojęcia. Ok, zeskoczymy sobie tutaj. No i teraz będzie, e, historia pod tytułem Przesuwanie bloków ciąg dalszy. Trochę tego będzie. Bo musimy się tam na górę dostać. Ok, teraz może skoczymy sobie tu. No i teraz do tyłu. Do tyłu, potem znowu do przodu. Ok, obrót. I jeszcze raz do przodu. Ok, i myślę, że w tym momencie możemy już sobie wdrapać się tutaj i się chwycić. No i teraz musimy jeszcze raz, e, przesunąć ten blok. Na szczęście to będzie póki co na razie ostatni raz. No ale przesuwania bloków pewnie jeszcze będzie. Ok, no ale tyle wystarczy. Mm, A taka ciekawostka, w tym pomieszczeniu w Tomb Raider jeden Remaster jest przeciwnik, czyli mumia, której oryginalnie tu nie ma. Czyli jeżeli zobaczycie statystyki końcowe, to musicie też brać pod uwagę to, że tutaj jest jeden, jednego przeciwnika mniej w porównaniu do chociażby wersji zremasterowanej, gdzie ten przeciwnik się pojawia, czyli ta mumia, której tu nie ma. Dzięki temu sprawia to, że ten poziom jest prostszy. A teraz spróbuję coś ryzykownego. O właśnie. I się udało. Chciałem spróbować bez łapek, czy to wyjdzie. Ok, wtrapujemy się tutaj. Kolejna dźwignia, jeszcze jedna. A to sprawi, że przejście nam się otworzy tam gdzieś na dole.
Okej. Idźmy teraz tutaj powoli. Ok, wskakujemy sobie tutaj. No i teraz musimy przeskoczyć sobie na drugą stronę. Tutaj jeszcze powinny być jakieś właśnie itemy do zebrania, czyli amunicja. Chętnie weźmiemy. Ok, i zjeżdżamy. I jedziemy w dół. Teraz pójdziemy sobie po drugi sekret, tylko zbierzemy wszystkie przedmioty, które tu mamy. Jeszcze trochę tego jest. Ok, i musimy teraz skoczyć tam. Następnie tutaj. No, trochę tego będzie zbierania. Ok, Lara, bierz tą amunicję. No, słyszę przeciwnika, słyszę, że gdzieś jest. I tutaj też musimy się dobrze to zrobić. Ok. W tamtą stronę. Idealnie. Dobra, zabieramy wszystko. Weźmiemy sobie może coś zwykłego. Bo co marnować amunicję na właśnie na takie gady. Nie opłaca się. Gdzie ty jesteś? Dobra, mamy go. Krokodyla mamy z głowy. Dobra, zeskoczymy sobie tu. To akurat nic nie ma, więc dlatego wcześniej uaktywniłem tą pułapkę, żeby teraz nie ryzykować. I teraz tak. Zrobimy sobie coś takiego. Następnie zejdziemy sobie tutaj. I pokażę wam ciekawostkę. Tam jest zejście na dół, ale jeśli tam zejdziecie, to wpadniecie w pułapkę, z której nie ma wyjścia, więc nie polecam tam schodzić, bo inaczej skończy się to tylko waszą śmiercią. Więc dlatego ja tam nie będę szedł, bo nie ma po co. Wezmę sobie natomiast wszystko, co tutaj jest, czyli więcej przedmiotów. Ok, czy tutaj coś jeszcze jest? A jest dźwignia. A ta dźwignia sprawi, że nam się jakieś chyba przejście powrotne wróciło. Znaczy otworzyło. Wróciło, co ja gadam. Ok, zejdziemy sobie tu. W tym miejscu też powinno być coś do zebrania. I proszę bardzo, amunicja do magnumów. O, już widziałem przeciwników. Ok, załatwimy ich z góry. Zwykłymi pistoletami też to zrobimy. No, pokaż się. Dobra, jeden załatwiony, został drugi. A drugi nie chce wyjść? Teraz wyjdzie. No podejdź, mam coś dla ciebie. Zamiast coś zrobić, to ryczy.
No i co, koteczku? Nie miałeś szans najmniejszych. No i teraz, skoro mamy z głowy, to możemy się tutaj zejść. I teraz muszę sprawdzić, czy na pewno będzie dobrze. Bo tutaj trzeba to zrobić sposobem. Okej. Jeszcze. O, proszę. I uciekamy. Teraz uciekamy jak najszybciej przed nimi. <laughs> Hahaha, i co? I co? Chcieliście. Nie ma tak łatwo. Zaraz załatwimy was. Już chciały mnie dorwać. Ale skubańcy nie mają szans. Nawet czarne pantery nie są straszne. Okej, teraz jeszcze twojego kumpla załatwię. I zaraz będziemy mieli drogę oczyszczoną. No pokaż się, pokaż się, gdzie ty biegniesz. Okej, dobra. Mamy z głowy. Teraz do góry. Okej, jeszcze jedno przejście otworzone, więc wracamy się. Tak, załatwimy jeszcze tego. Dobra, jeszcze twój kumpel zostaje. A gdzie ty tam włazisz? No może tak cię załatwimy. Proszę bardzo. I to koniec. Koniec ich żywota. Ok. Skoro już mamy z głowy mm, czarne pantery, no to teraz możemy sobie pójść dalej. Mm, a mianowicie idziemy teraz po trzeci sekret. Idealnie. Właśnie tak to trzeba było zrobić. I tutaj znajduje się amunicja, której potrzebujemy. O, jeszcze zobaczcie, jaka ładna figurka kota. Naprawdę ładna. A w zasadzie posąg kota. No ta figurka to jest mniejsza. <laughs> I już zobaczcie, sześć panter się tu ukryło. Czarnych panter. Ale nie miały najmniejszych szans. Dobra, teraz zbierzmy wszystko, co one pilnowały. Apteczki. Dłużej. A w drugim pomieszczeniu znajdziemy... Właśnie, co my znajdziemy w drugim pomieszczeniu? Jeszcze jedną apteczkę, ale tym razem małą.
I wszędzie hieroglify. Tutaj widać jest pis-, wie-, wiele pism egipskich. Nie wiem, co one symbolizowały, bo się aż tak architekturą n-, nie interesowałem, ale jak ktoś chce sobie rozczytać, to mo-, może poczytać różne ciekawostki. Ok. Teraz tak, tutaj przygotujmy sobie, e, lepszą broń. Czyli shotguna. Przyda się za chwilę. Musimy to zrobić sposobem. To będzie pewien taki nieprzyjemny przeciwnik. No właśnie. No, pokaż się. Ha, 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 ha. Widzieliście to? On stanął w miejscu i nie wiedział, co zrobić. I tym samym można powiedzieć, że mamy już po poziomie, bo to był ostatni przeciwnik, e, w tym levelu. Już nic więcej tu nie jest na, dla nas groźne. Więc teraz tylko pozostaje rozwiązać parę zagadek, zdobyć klucze i ewakuować się z tego poziomu. Jeżeli rozegracie to taktycznie, to bez problemu sobie, myślę, że prawie każdy by sobie poradził, a przynajmniej doświadczony gracz z tym levelem. Ok, bierzemy jeszcze kluczyk. Ok, zeskoczymy sobie tu i idziemy na górę. Co tam na górze może być? Jakie skarby na nas czekają? Będą jakieś skarby? Za chwilę się o tym przekonamy. Ok, bierzemy sobie wszystko. Ok. I do góry. Ok, co sp-, sprawdźmy, do czego służy ta dźwignia. Ok, coś chyba uaktywniliśmy, ale nie wiem co za bardzo. Ok. Idealnie. Tak to się robi. No i jeszcze jedziemy, jedziemy do tyłu. Normalnie <laughs> jak na zjeżdżalni, tylko że piaskowej zjeżdżalni. Ale to nie jest, e, czas na zabawę w piaskownicy, tylko czas na, e, znalezienie wyjścia z tej lokacji. Dobra, wskakujemy tutaj. Tutaj widzimy, że mamy, mm, dziurkę na klucz, więc używamy go.
No i to przejście zaprowadzi nas do kolejnego poziomu. Więc zapisujemy sobie na slocie dziesiątym. No i kończymy, proszę bardzo. City of Khamoon, czyli miasto Khamoon zaliczone. Zabiliśmy czternastu przeciwników, zdobyliśmy dwadzieścia cztery przedmioty, trzy sekrety i udało nam się przejść kolejny poziom bez obrażeń, z czego się bardzo cieszę. Więc to byłoby na tyle. Jak Wam się odcinek podobał, dajcie łapkę w górę, e, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i wyczekujcie kolejnych odcinków z Tomb Raidera jeden. Trzymajcie się, cześć.